Dobry, witam Was serdecznie w filmie kolejnym. Przepraszam, gęsi gęgaju. Witam Was w filmie yy, o zielononóżkach. Są cztery, nie można, cztery młode kogutki, szesnaście kurek yy, i, yy, i dwadzieścia razem, przepraszam, idź sobie stąd, bo ja nie chcę cię tu, nie możesz wejść do kurnika, a on chce mi dziobnąć klapka, bo mam żółte. Okej. Okay. E, te trzy takie starsze, trochę większe. E, o ta, co pije wodę. E, ta, co tutaj, o. E, I jeszcze o ta się niosą już. E, tutaj też wystrój taki sam kurnika. E, I się niosą już. Te młode się jeszcze nie niosą, ale y, cztery właśnie koguty już powinny deptać, tak samo jak e, właśnie leghorn, e, tamte co wam nagrywałam. E, no i tutaj mamy młodziaki. E, żeby wam tu dostała właśnie, czemu tutaj mają jakieś takie, no paszę też, tą witaminkę i tak dalej, więc no e, dobra, nie ma co przedłużać. Widzimy się w kolejnych filmikach. Do zobaczenia. Na razie.